Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa. W dzisiejszym odcinku, tak jak e, się umawialiśmy w naszym takim mini zakładzie, e, dzisiaj speedarcik oraz mm, banerek template dla was. Mm, na początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo już gadać nie będę. W tym filmiku tylko będzie po prostu speed tam, nie wiem jak to się nazywa, speed... Speed timelapse. O, timelapsik będzie z tego, jak tutaj tworzę tą całą graficzkę. E, także jeżeli banner wam się spodoba albo sobie pobierzecie, to myślę, że chociaż zapłacić za to łapką w górę albo subskrypcją możecie. No, także ja nie przedłużam, lecimy z odcinkiem, mam nadzieję, że banerek wam się spodoba. E, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, w którym ja wam coś za darmo robię, a wy sobie pobieracie i wrzucacie na swoje, na swoje kanały, to możecie dać znać w komentarzach, a ja już nie przedłużam i lecimy z grafikami. Siemanko. A i przy okazji się pożegnam z tym filmem, bo koń na końcówce już nie będzie pożegnania, tylko teraz. No, także dzięki wielkie, do zobaczonka i miłego oglądania. Do zobaczonka za tydzień w niedzielę. Hejczko!
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.